Czy gra na PlayStation pięć może być obiektywnie gorsza od tej samej gry na PlayStation dwa?
Hell if I know.
Metal Gear Solid Delta powstał ponad dwadzieścia lat po premierze pierwowzoru. dwadzieścia lat rozwoju technologii gamingowych.
I wszystko to jak krew w piach.
Już samo wydanie kolekcjonerskie z figurką Snake'a stanowi symboliczne podsumowanie, z jakiego rodzaju jakością mamy tutaj do czynienia. Wydany w dwa tysiące czwartym roku Metal Gear Solid trzy był wydarzeniem epokowym. To marka, która zawsze się wyróżniała, a trójka przez wielu uważana jest za najlepszą odsłonę serii. I początkowo istniało duże prawdopodobieństwo, że remake nie dorówna legendzie oryginału. Ba, po premierze można było to nawet stwierdzić od razu, patrząc na samo pudełko. Z jednej strony oryginalny M G S trzy z tą ręcznie rysowaną grafiką wyglądającą jak romans technicznego szkicu z malarstwem. Z drugiej strony generyczna okładka prezentująca wielką twarz protagonisty. Dalej, przechodząc do menu, M G S trójka prezentował fajnie wyglądającą animację z walkami na krótki dystans, pokazując, że mamy do czynienia z prawdziwie unikalnym, wyróżniającym się tytułem. A M G S Delta nie posiada żadnego menu, pokazuje tylko planszę z gry. Natomiast, co ciekawe, na tym większe różnice się kończą, bo dalej oba tytuły są już bliźniacze. I mówiąc bliźniacze, mam na myśli takie same.
Come and play with us, Daddy.
Tyle tylko, że remake robi pewne rzeczy gorzej. Metal Gear Solid trzy i Delta to tak naprawdę prequel dla całej sagi, a więc chronologicznie stanowi początek historii skupionej wokół postaci Big Bossa, później również Solid Snake'a, organizacji filozofów, patriotów, Cypher i Foxhound, konfliktach zbrojnych i klonowaniu ludzi.
What?
Long story short, M G S Delta pokazuje, jak młody jeszcze żołnierz Jack stał się Naked Snake'iem, a później super żołnierzem o kryptonimie Big Boss. Akcja dzieje się w czasach zimnej wojny, a więc w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku i umiejscowiona jest w dżungli gdzieś na terenie Z S R R. Jack, czyli Snake, musi uratować rosyjskiego naukowca doktora Sokolowa, który zmuszony jest do opracowania broni masowej zagłady, wielkiego mecha wyposażonego w broń atomową o dumnie brzmiącej nazwie M G S trzy w momencie premiery pod wieloma względami był innowacyjny, można nawet powiedzieć, że wyprzedzał swoje czasy.
Shagohod.
Natomiast M G S Delta pokazuje, jak bardzo tytuł ten zestarzał się na przestrzeni lat. Tyle tylko, że jako remake nie robi nic, aby te archaizmy ukryć, a wręcz uwypukla je w pełnym detalu dzięki zupełnie współczesnej oprawie. Uważam, że uznanie wersji na PlayStation dwa lepszą od tej na P S pięć nie jest wcale takim wielkim nadużyciem, bo po pierwsze przyjrzyjmy się temu, co można było poprawić, ale nie poprawiono. Akcja gry dzieje się w dżungli, która z natury jest dość rozległym i zróżnicowanym terenem. Na PlayStation dwa trzeba było jednak iść na pewne ustępstwa z oczywistego powodu ograniczeń technologicznych, więc tamtejsza dżungla, choć pełna fauny i flory, w istocie miała bardzo korytarzową strukturę i nie pozwalała na zejście z wytyczonego szlaku i eksplorację. Co więcej, podzielona była na fragmenty, które wczytywały się jeden po drugim, każdorazowo towarzyszyło temu ściemnienie obrazu i pojawienie się planszy z nazwą fragmentu, który aktualnie się wczytuje.
Natomiast w remake'u można było wreszcie stworzyć otwarty, rozległy teren, ponieważ pozwalają na to dzisiejsze możliwości techniczne. Tyle tylko, że tego nie zrobiono. W remake'u dżungla dalej jest korytarzowa, właściwie odwzorowano ją jeden do jednego i dalej mamy podział na fragmenty, które oddzielają ekrany ładowania. Nawet w cutscenkach mamy te ściemnienia obrazu, bo oryginalna gra musiała załadować w tych miejscach dane z płyty D V D, a nowa wersja robi to tylko dlatego, że tak było w oryginale i tyle. Nie ma tu żadnego technicznego uzasadnienia. A wracając do dżungli, przecież M G S już pokazał, że potrafi w otwarte światy. Można było wziąć otwarte tereny z dziesięcioletniego The Phantom Pain, którego akcja toczyła się w Afganistanie i Afryce. Wystarczyłoby zalesić te tereny, wykorzystać tę samą mechanikę i nazwać to dniem. Tyle tylko, że nie można było, bo The Phantom Pain powstał na autorskim silniku Fox Engine, który Konami zdecydowało się porzucić na rzecz powszechnego dzisiaj Unreal Engine. Co ciekawe, M G S Delta został opracowany przez wewnętrzne studio Konami Digital Entertainment, które, jak samo przyznało, nie ma bladego pojęcia, jak projektuje się gry na Unreal Engine, więc do pomocy zatrudniono studio Virtuos, które specjalizuje się w tworzeniu wszelkiej maści remake'ów i również tutaj miało ogarnąć techniczną stronę gry. No i miejscami zrobili to dobrze, a miejscami tak sobie. Zresztą ogólnie mówiąc, ten remake miejscami działa gorzej niż dwudziestoletni oryginał. Przykładowo podczas rozgrywki zdarzyło mi się, że N P C dosłownie przenikali przez moją postać. Zdarzało się nawet, że pociski przelatywały przez przeciwnika, nie powodując żadnych obrażeń. Tego typu niedoróbki to właściwie codzienność. Tutaj na przykład ubijam szczura, ale zamiast dostać w zamian pakunek, ten po prostu znika, jakby w ogóle go nigdy tam nie było. W sekwencjach C Q C, czyli starciach w bliskim zwarciu, niemal notorycznie zdarzało mi się, że po wciśnięciu odpowiedniego przycisku za plecami przeciwnika Snake zamachiwał się jak obłąkaniec i wzniecał alarm zamiast przerzucić rywala przez ramię i go unieszkodliwić. Z kolei kamera z widokiem zza pleców to oczywisty standard, ale trzeba pamiętać, że jest to gra, którą oryginalnie opracowano z myślą o kamerze umiejscowionej nad głową bohatera, a ponieważ twórcy remake'u w ogóle nie zmienili układu leveli, to czasem ta kamera nad głową sprawdza się lepiej niż kamera zza pleców i owszem, można ją zmieniać w trakcie rozgrywki, ale w przeciwieństwie do takiego Metal Gear Solid trzy w wersji Subsistence nie da się tego zrobić dynamicznie podczas gry, tylko trzeba kamerę przestawić w opcjach i załadować ostatniego save'a. Ale być może największym archaizmem jest sposób, w jaki przeszukujemy przeciwników. Po unieszkodliwieniu wroga musimy podnieść jego ciało i upuścić, żeby ten zgubił przedmiot, na przykład amunicję czy jakiś gadżet. Jest to powolne, niepraktyczne i irytujące. I sam się zastanawiałem, jak to jest możliwe, że w oryginalnej grze aż tak bardzo mi to nie przeszkadzało. I dopiero kiedy wróciłem do oryginalnego M G S-a trójki, to odkryłem, że w tej grze podnoszenie wroga odbywało się gdzieś o połowę szybciej. Po prostu twórcy remake'u przeszarżowali z animacją. Snake przymierza się do podnoszenia ciała z ziemi, jakby jakieś ukryte w krzakach jury miało mu przyznawać noty za styl.
Ale o dziwo remake ten ma jednak jakieś usprawnienia względem oryginału, nieliczne, ale zawsze. Przykładowo można szybciej zmienić kamuflaż albo wejść w kołdek, bo przypisano do nich odpowiednie skróty klawiszowe. Ale już na przykład mapę otwieramy z poziomu menu głównego. Samo przełączanie broni też średnio przystaje do dzisiejszych czasów, bo wzorem oryginału wymusza chwilowe zastopowanie rozgrywki. I nawet nie czepiałbym się większości tych rzeczy, bo na koniec dnia to wciąż świetna gra. Czy raczej kopia świetnej gry. Męczy mnie za to zmarnowany potencjał. Jest różnica między wiernym remake'iem a remasterem, który jedynie remake udaje. Aż ciśnie się tutaj porównanie z innym odświeżonym hitem od Konami, czyli wydanym rok wcześniej Silent Hill dwa. W tym przypadku twórcy również wiernie odwzorowali wydarzenia z oryginalnej gry, nie pozwalając sobie na żadne, nawet najmniejsze odstępstwa od fabuły. Ale w tym remake'u wszystkie lokacje zostały przeprojektowane i wzbogacone o detale, których próżno było szukać w pierwowzorze. Wszystkie przerywniki filmowe zostały wyreżyserowane po nowemu, oczywiście nagrano przy tej okazji zupełnie nowe dialogi. Część zagadek zastąpiono innymi, wprowadzono też odświeżony system walki. Grając w remake Silent Hill dwa mamy poczucie obcowania z nową grą, jednocześnie szanującą materiał źródłowy. Natomiast grając w M G S Delta mamy wrażenie, że nic się nie zmieniło, ale jest jakby dziwniej. No bo kiedy współczesna oprawa spotyka się z archaizmami z początków lat dwutysięcznych, to nie ma opcji, żeby to się ze sobą nie gryzło. I tak z jednej strony mamy ładną grafikę, a z drugiej design lokacji identyczny jak dwadzieścia lat temu. W wielu pomieszczeniach jest po prostu pusto, jakby były niedokończone. Przykładowo pomieszczenie, w którym przetrzymywany jest Sokolow, zawiera piec, jakiś mebel, prycze, a poza tym totalnie puste ściany. Wygląda to jak jakiś niedokończony projekt w Simsach. Albo te jednakowe kafle na ścianach w kompleksie badawczym, aż wchodzą skojarzenia z pierwszym Maxem Payne'em.
Death was in the air at Roscoe Street. I'd have to find Alex fast.
I o ile w oryginalnej grze nie było to nic złego, bo na początku lat dwutysięcznych tak wyglądało projektowanie leveli, tak dzisiaj we współczesnej grze, która jest skierowana niby do współczesnych odbiorców, to jednak trochę się to gryzie. I nie będę się już czepiał, że wszystkie dialogi w grze zostały również skopiowane z oryginału z dwa tysiące czwartego. Można to wybaczyć tylko dlatego, że jakość dialogów w M G S-ie zawsze wyprzedzała swoje czasy i nawet dziś kwestie wypowiadane przez aktorów głosowych brzmią wiarygodnie i naturalnie.
That sounds like what the boss was saying.
Dodajmy, że Metal Gear Solid Delta powstał bez udziału twórcy oryginału, jak i ojca całej serii, czyli Hideo Kojimy. Kojima popadł w konflikt z Konami jeszcze podczas prac przy Metal Gear Solid pięć i sytuacja w tamtym czasie była na tyle poważna, że wydawca wykreślał jego nazwisko ze wszystkich materiałów promujących wspomnianą grę. Tutaj natomiast dziesięć lat później mamy sytuację odwrotną. W Metal Gear Solid Delta nazwisko Kojimy pojawia się na każdym możliwym kroku, aby nie było wątpliwości, kto jest oryginalnym twórcą serii.
Natomiast sam Hideo Kojima jest chyba średnio poruszony tym faktem, bo kiedy zapytano go, czy zagra w remake M G S A trzy, to ten odparł jednoznacznie, że nie ma takiego zamiaru. Ale twórcy Metal Gear Solid Delta mimo wszystko mówią otwarcie, że chcieliby uzyskać jego błogosławieństwo, bo sami są przekonani, że ojciec serii byłby dumny z tego, jak wierny remake zrobili. Cóż, podejrzewam jednak, że nie byłby dumny, bo Hideo Kojima jest innowatorem i zawsze starał się wyrywać branżowym schematom, zaskakiwać i dostarczać coś nowego. Trudno uwierzyć, żeby kopia jego dzieła sprzed dwudziestu lat, która jest archaiczna już na starcie, zrobiła na nim większe wrażenie. Szkoda całej tej sytuacji, bo Metal Gear Solid Delta stanowi jednocześnie część nowego otwarcia w wykonaniu Konami. To trochę jak z ulubionym aktorem z dzieciństwa, którego podziwiałeś za młodu, a później obserwowałeś jego powolny upadek, licząc, że kiedyś jeszcze wstanie z kolan. W ostatnich latach Konami wskutek idiotycznej strategii rozwoju zaprzestało wydawania swoich flagowych tytułów i z wiodącego dewelopera stało się pośmiewiskiem branży.
Thank you all for joining us today. We hope you enjoy presentation. Thank you.
Dzisiaj stara się wrócić na piedestał, przywracając uwielbiane przez graczy tytuły. Silent Hill dwa pokazał, że jest nadzieja na godny powrót znanych marek, łączących sukces artystyczny z komercyjnym. Metal Gear Solid Delta wygląda natomiast jak obślizgły skok na kasę. Oczywiście wolę myśleć, że wcale tak nie było, że twórcy po prostu przestraszyli się wielkości tego tytułu i podeszli do sprawy zbyt czołobitnie. W końcu historia zna już jeden remake z serii Metal Gear Solid, który został skrytykowany właśnie za wszystkie zmiany, których dokonano względem oryginału. Ale to już historia na inny materiał. Także reasumując, powiedziałbym w ten sposób. Metal Gear Solid trzy na PlayStation dwa jest tytułem ponadczasowym, nie zestarzał się źle i po dziś dzień można w niego grać z przyjemnością. A Metal Gear Solid Delta to po prostu niewykorzystany potencjał, który każe nam się zastanowić, w jakim kierunku powinny iść remake'i gier i czy warto na nie wydawać kasę. Przy okazji, jeśli lubisz stare gry na konsolę oraz ich remake'i, to rozważ zasubskrybowanie mojego kanału, bo jest to tematyka, która z pewnością będzie tu powracać. Także pozdrawiam. Ale żeby nie było, wszystkie przerywniki filmowe w Metal Gear Solid Delta stanowią absolutne złoto, a dzięki dopieszczonej grafice oddziałują bardziej niż kiedykolwiek i choćby dla nich warto jednak zagrać w tę grę. Archaizmy swoją drogą, ale scenariusz M G S A trzy to dla wielu gier po dziś dzień niedościgniony wzór i tego nic nie zmieni, więc jeśli jeszcze nie widziałeś finału tej gry, to może jednak warto to nadrobić.
All right.